W Polskim Ośrodku Sztuki odbył się konkurs kameralistyki dziecięcej. Wzięli w nim udział uczniowie Społecznej Szkoły Muzycznej imienia Władysława Szpilmana.
To już trzecia edycja konkursu. Tym razem swoje muzyczne talenty zaprezentowało siedemdziesięciu trzech uczniów.
Jest to bardzo cenny dla nas konkurs, dla nas wszystkich, dla uczniów, dla rodziców, dla szkoły, bardzo twórczy, bardzo pouczający, wychowawczy, dlatego że wzajemnie się uczymy, patrzymy, jak dzieci się wzajemnie organizują, jak potrafią współgrać jeszcze z kimś innym.
Gościem honorowym konkursu była Halina Szpilman, żona słynnego pianisty, patrona szkoły. Jak mówi, zawsze chętnie uczestniczy w koncertach i uroczystościach związanych z placówką.
Dla mnie jest w ogóle ważne, że mogę tu być, że istnieje szkoła imienia mojego męża, że te dzieci jak gdyby nabywają kontaktu z muzyką i że to chyba zostanie im na całe życie. Bo na pewno zetknięcie się z muzyką w pierwszym okresie powoduje to, że właściwie człowiek całe życie ma wypełnione jeszcze czymś innym, dodatkiem.
Po koncercie odbyło się spotkanie z Haliną Szpilman, podczas którego łodzianie mogli więcej dowiedzieć się o życiu Władysława Szpilmana, jaki był słynny pianista prywatnie.